Jest już ciemno, ale ale wszystko. Jedno? Chyba. Chyba tak. Ej, pokazać ci buga z drabinkami?
Nie.
Zrobię sobie dwie drabinki.
A mój brat ma P S P.
Ja też mam.
Jakie?
Yy, białe.
<laughs> Aha.
I patrz, i patrz teraz, patrz. Ej, nie, czekaj, trzeba sobie coś postawić. Potrzebujemy brukowiec coś postawić.
Iu.
O tu, i patrz, i patrz teraz. Ej no. <laughs>
No i?
Fajne, nie? Teraz można ozdabiać sobie. Patrz, i chodzić szybciej.
No i? <laughs>
Fajne, to dobra, całą podłogę z brukowca.
Ale co to daje?
Może możesz chodzić po tym i nic więcej. Ale fajne, to fajnie wygląda.
Ale jakie masz P S P? Slim czy Fat?
Ej, Slim.
No, mój brat też.
A, no, Slim rządzi. Tak jak te szlam. To tak, slime? Ej, czekaj, zrobię nam okienko.
Ale, ale on ma czarne.
Owieczka, owieczka! Czekamy na ogórki.
Owieczka? Gdzie?
Jest!
O kurde!
Jaki burak.
<laughs>
Nie zamykaj tu, bo tu mam okno. I jak coś, to to...
Tu mamy, tu mamy.
Zadźgamy. Dobra, zamknij, zamknij, ja się boję.
Ej, jak ja, jak ja się dzisiaj przestraszyłem.
Zamknij tu, albo dobra. Czego?
Ej, no bo ja tak, czekaj, zrobię taki fajny trik. Tam coś łazi. Ale nie, bo ja dzisiaj tak nakręcałem sobie let's playa, ale tak dla jaj, że, bo mi się nudziło, tego nie wrzucę. Yy, już skasowałem to nagranie. No i yy, ten let's play. To tak. Idę s- ja miałem taką dziurę, że miałem tam yy, pokoik na długość yy, jedno, znaczy trzy na długość, szerokość jeden i wysokość trzy. I tak się wkopałem, wkopałem w ziemię. I tam miałem łóżko w, w środku. No tak, idę spać. Obudz, bu, budzę się, dobra. Wykopię, żeby sprawdzić, yy, wykopuję, żeby sprawdzić, czy jest dzień, czy noc. Noc, okej.
O!
Idę spać. Yy, yy, budzę się, patrzę, noc jest, okej. Idę spać, patrzę, dzień jest, dobra. Wychodzę i mi tak zombiak. Ale na moich teksturach to zombiak, to naprawdę ja się boję stąd wychodzić.
Patrz, mam zrobiłem wszystko, widzimy. Owieczka. No i idź do swojego okna.
Owieczka!
Dobra. Chciałem powiedzieć, że ciebie nie było w tym let's playu.
Czekaj, widzę. Ej, na pewno są potwory?
No na pewno. Nie ma nic?
No tak, <laughs> no właśnie. O, dzień idzie.
Dlaczego nie wchodzisz?
Bo mi się nie chce.
Uuu, to.
Ale dzień już idzie. Możemy otworzyć.
Ja może zrobić okienko.
Nie. Em. <laughs>
Ida! Nic tu nie widzę.
Idź po piasek.
Dziennik czterdzieści.
Ej, patrz co ja zrobię, patrz co ja zrobię.
O.
Fum. Super, co nie?
Wpis do dziennika. Wpis dwudziesty piąty. Widzę szkieleta z dwóch. Zdecydowanie boję się patrzeć, co one tam robią. Zaczęło się palić. Ukazał się ich przywódca szkielet wersja trzy.
<laughs>
Koniec wpisu.
Okej.
Wpis dwudziesty piąty. A, Creeper mnie goni! A! Ej, no wypuści mnie. <laughs> A, dostał.
I...
O, pozabijały się.
Idę do jaskini. Uwaga.
Węgiel mam. Chodź tu kopać węgiel.
No ja też mam węgiel.
O, wiesz co ja mam?
Spawner!
Wyko...
Spawner!
Spawner. Poczekaj, ale poczekaj na mnie, poczekaj.
Czekaj, czekaj, ja cię zaprowadzę! Ej, ja się boję tych zombiaków. One są takie krwiste.
Idź. Co?
One są takie krwiste na teksturach.
Weź sobie zmień na normalne.
Dobra, pierwszy odcinek. Następny... Ej, chodź, chodź do mnie, tu na górę idź. Chodź na górę, chodź na górę. Szybko, szybko, bo one już tam wy wyłaziły.
No i gdzie ten spawner?
No chodź. Chodź, szybko, szybko, bo ja się boję. Ej, przecież ja mam miecz. <laughs> Dobra, chodź, szybko.
Tam jest spawner?
No chodź! Tam jest jeszcze węgiel, ale... Spawn. No chodź.
Nie, boję, boję się.
<laughs> Idź tam w przód.
Siema.
<laughs>
Dawaj, a,
Przepraszam moich widzów za to, że zostało ucięte nagranie, ale niestety skasowało mi się po prostu, za długo nagrywałem. To tyle ode mnie. Cześć.